Podczas wykonywania całej usługi stylistka miała nałożoną nogę na nogę, wskutek czego paznokcie uciekają w lewą stronę. A przy, no tak, no tak, bo jak masz nogę na nogę, tak jak ja dosłownie teraz, tylko sprawdzę w tym, to siedzę trochę krzywo. Yy, sprawdzę, może wyjadę i to będzie widać. Mam nogę na nogę, nie? Jak robię paznokcie, to tego nie robię. To siedzisz krzywo, siedzisz tak lekko bokiem. Teraz z... usiądę prosto, tak jak robię paznokcie. Tak siedzę. Kamera jest trochę krzywo, to bym musiała o tu. Czekaj, tak o. No właśnie, to muszę kamerę poprawić. No, a teraz założę nogę na nogę. Ach. Już pomijając fakt, że to jest bardzo niezdrowe robić paznokcie w, takie, w takiej pozycji dla naszego kręgosłupa i, i tutaj mamy ucisk, bo jak to mamy za, za długo, to po prostu nam krew nie dopływa. Musimy siedzieć prosto, że tak powiem, całym pupskiem, a nie tam jednym półżitkiem. <laughs> To też paznokcie krzy, krzywo piłujemy. Bo jak ja siedzę tak prosto i mam podłokietnik tutaj na przykład, szybciutko ten, nie? Mam podłokietnik, to tak do tej ręki sobie tak podjeżdżam, a do tej ręki sobie tak podjeżdżam, bo, bo ręka jak jest tak, nie? To ona nie jest tak nigdy. To by musiała tak, tak, tak albo tak podjeżdżać. A jak ręce dajemy tak, to one są tak lekko ze skosa, nie? Lek, pod, lekko ze skosa, nie tak na prosto, lekko ze skosa, no to ja sobie tu podjeżdżam i sobie tak obracam się, nie? A gdybym miała nogę na nogę, no to nie ma szans, żebym mogła tak szybko sobie tę pozycję zmienić.